Cześć wszystkim, z tej strony Michał Wilk i witam Was na kanale Evil Wolf Media, a w dzisiejszym odcinku będzie o lotach bezzałogowymi statkami powietrznymi w trybie V L O S w strefach kontrolowanych lotniska C T R. Zaczynamy.
For the operator, press zero or hold.
W dzisiejszym vlogu zajmiemy się właśnie lotami w strefie C T R. Powiemy o tym, co możemy, co musimy, co jest niezbędne do tego, żeby takie loty wykonywać zgodnie z prawem, wedle obowiązujących nowych przepisów. Ale zanim do tego przejdziemy, przyjrzyjmy się temu, jak skonstruowana jest przestrzeń powietrzna dla bezzałogowych statków powietrznych. Wszystkie te informacje znajdziemy na stronie Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej i wszystkie materiały tutaj i infografiki, które zobaczycie w tym vlogu, pochodzą ze strony Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, a wszystkie linki do poszczególnych segmentów znajdziecie w opisie tego filmu, także jeżeli ktoś jest ciekawy, to oczywiście gorąco zachęcam, żeby po prostu z tematem zaznajomić się mocniej. Ale przejdźmy do stref geograficznych. Jesteśmy w zakładce strefy geograficzne i wytyczne określają kilka rodzajów stref właśnie geograficznych dla naszych bezzałogowych statków powietrznych, ale na potrzeby dzisiejszego odcinka skupimy się na strefie D R A R, czyli Drone Airspace Restrict, czyli strefa ograniczona dla systemów bezzałogowych statków powietrznych, w której operacje przy użyciu systemów bezzałogowych statków powietrznych mogą być wykonywane za zgodą i na warunkach określonych przez agencję lub podmiot uprawniony. W obrębie tej strefy mamy jeszcze trzy podstrefy. Mamy strefę H, czyli jest to strefa o wysokim prawdopodobieństwie uzyskania zgody na lot, strefę M o średnim prawdopodobieństwie uzyskania zgody na lot i strefę L o niskim prawdopodobieństwie uzyskania zgody na lot. Zanim przejdziemy dalej, strefa D R A R jest to ogólnie strefa, która jest strefą ograniczoną i właśnie jednym z rodzajów takich stref ograniczonych jest strefa kontrolowana przez lotnisko, czyli strefa C T R. Mogą to być też oczywiście inne strefy, może to być strefa A T Z, może to być M C T R, czyli woj-, strefa wojskowego lotniska, lub może to być teren wyznaczony przez inny podmiot, który będzie upoważniony właśnie do wyznaczenia, e, przestrzeni powietrznej, która, która będzie przestrzenią, e, właśnie kategorii R. E, ale tak jak mówiłem, my zajmujemy się tym w dzisiejszym vlogu, jak latać w strefie C T R, a więc zobaczmy sobie, e, strefę D R A R H, e, dla naszego C T R-u, jak ona się przedstawia.
I strefy kontrolowane lotnisk komunikacyjne C T R R P A powyżej sześciu kilometrów od granicy lotniska. I co możemy w takiej strefie zrobić? Możemy wykonać loty do stu metrów. Loty te nie wymagają uzyskania zgody, natomiast loty powyżej stu metrów, maksymalnie sto dwadzieścia metrów, wyłącznie w kategorii szczególnej. Zobaczmy kolejną infografikę, którą znajdziecie na stronie Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej i w niej mamy troszkę bardziej dokładnie rozpisane, co możemy i co musimy. Jest to uzależnione od, oczywiście od wysokości, na jakiej będzie odbywał się lot. Jest też to uzależnione od tego, jakie posiadamy uprawnienia do latania i jakim bezzałogowym statkiem powietrznym będziemy latać, a właściwie jak ciężkim bezzałogowym statkiem powietrznym będziemy latać. Więc w granicach strefy właśnie kontrolowanej przez lotnisko powyżej sześciu kilometrów dopuszczalne są loty bezzałogowych statków powietrznych w trybie V L O S bez zgody Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej w kategorii otwartej i w kategorii szczególnej. A jeżeli ktoś zajmuje się na przykład tak jak ja właśnie tworzeniem filmów przy pomocy dronów, no to sto metrów to jest naprawdę pokaźna wysokość, więc wystarczy nam tylko wykonanie check-inu w aplikacji Drone Radar, co jest oczywiście konieczne przy każdym locie, nie tylko w locie w strefach C T R, ale no w lotach w strefach C T R jest oczywiście obowiązkowe. Jest to bardzo proste. No, myślę, że każdy jest zaznajomiony z aplikacją Drone Radar i wie, jak to robić. Tworzymy check-in, czekamy na jego akceptację. To jest ważne, że tutaj musimy po prostu poczekać na tą akceptację. Jeżeli jest to zaakceptowane, wtedy przystępujemy do latania. I sprawa prosta, jeżeli chcemy latać powyżej stu metrów, no to musimy już złożyć plan lotu, no jest to od nas wymagane. Ok, ale mamy tą strefę powyżej szóstego kilometra załatwioną. Zobaczmy sobie teraz, co się dzieje i co musimy w strefie pomiędzy szóstym a pierwszym kilometrem od granicy lotniska. Czyli mamy strefę D R A R M, czyli strefa ograniczona dla systemów bezzałogowych statków powietrznych o średnim prawdopodobieństwie uzyskania zgody na operację, o której mowa powyżej. Natomiast no, jeżeli latamy właśnie w strefie D R A R M tożsamej ze strefą C T R, właśnie w tych granicach między pierwszym a szóstym kilometrem od lotniska, no to możemy robić to w następujący sposób. Jeżeli posiadacie uprawnienia kategorii otwartej a, lub też szczególnej i chcecie latać bezzałogowym statkiem powietrznym do dziewięciuset gramów, do trzydziestu metrów wysokości, możemy to robić po wykonaniu check-ina w aplikacji Drone Radar i po zaakceptowaniu tego check-ina przez kontrolera ruchu lotniczego. A wtedy, tak na dobrą sprawę, nie musimy składać żadnych planów, po prostu logujemy się w aplikacji Drone Radar, check-in i czekamy na pozwolenie na nasz lot. Więc no naprawdę mega fajna sprawa, no bo do trzydziestu metrów jesteśmy w stanie też dużo, dużo zrobić. Jeżeli potrzebujemy zrobić coś szybko, no to jak najbardziej jest to, jest to wykonalne. Jedziemy na miejsce, działamy, czekamy na pozwolenie I mamy. Natomiast jeżeli chcemy działać powyżej trzydziestu metrów, zobaczmy, jak to wygląda. Od trzydziestu do pięćdziesięciu metrów wysokości dopuszczone są loty za zgodą Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej bezzałogowym statkiem powietrznym tylko w podkategorii A dwa lub w kategorii szczególnej. Obowiązkowe jest złożenie planu lotu w systemie Pansa U T M. Powyżej pięćdziesięciu metrów, między pięćdziesiąt a sto dwadzieścia metrów, dopuszczone są loty bezzałogowych statków powietrznych za zgodą tylko i wyłącznie Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej w kategorii szczególnej i obowiązkowy jest plan lotu w systemie Pansa U T M, czyli musimy go złożyć, żeby móc uzyskać pozwolenie na taki lot. No i musimy oczywiście też odpowiednio jakby uzasadnić to, co chcemy robić, no bo może to być oczywiście no, jakieś ważne zlecenie dla Was. Nagrywamy jakiś obiekt, który właśnie znajduje się w tej strefie C T R między pierwszym a szóstym kilometrem. Natomiast no, tu musimy to zrobić z odpowiednim wyprzedzeniem, musimy umotywować jakby nasz plan lotu, no, co chcemy robić, chcemy nagrać budynek X. Składamy taki plan lotu. Jeżeli jeszcze tego nigdy nie robiliście, no to w poprzednim vlogu było troszkę o Pansie U T M, także możecie tam odnaleźć informacje właśnie o tym, jak założyć konto, jak dodać wasze certyfikaty oraz o tym, jak właśnie tworzyć misję i wysyłać je do akceptacji. Czas na ostatnią strefę D R A R, czyli strefę L, czyli strefę o niskim prawdopodobieństwie uzyskania zgody na naszą operację. No i tutaj nie łudźmy się, jest to strefa, w której możemy latać tylko i wyłącznie po złożeniu planu w systemie Pansa U T M. Musimy też pamiętać, że jest to strefa, w której w większości wypadków drony, jeżeli posiadamy drony od D J I, no to musimy też pamiętać o tym, żeby zdjąć mu właśnie na ten czas wykonywania misji blokadę. No i oczywiście musicie mieć no, konkretny powód, żeby, żeby latać w tak bliskiej odległości od lotniska. Z reguły no, takim dobrym powodem będą po prostu nagrania, które będą przeznaczone właśnie na materiały promocyjne danego portu lotniczego lub infrastruktury, która znajduje się w pobliżu takiego portu lotniczego. Natomiast tutaj już jakby uzyskanie planu lotu i jak nawet jak uzyskamy ten plan lotu, jest on na określonych warunkach, a często określonych godzinach, a dostaniemy jakiś krótki slot, w którym będziemy po prostu mogli zrealizować nasze zlecenie. Także tutaj <laughs> musicie być tego świadomi, że latanie już tak bliskiej odległości no, lotnisk jest no, rzeczą jakby szczególną, więc no, tutaj no, musi być konkretny powód, żeby, żeby móc to po prostu robić. Ale słuchajcie, pokrótce właśnie jeszcze o samym systemie Pansa U T M i Drone Radarze. No te dwie aplikacje są ze sobą, znaczy dwie aplikacje. Drone Radar jest aplikacją, a Pansa U T M jest systemem. Nie ma jej w formie aplikacji, jest to system dostępny poziomu przeglądarki. Logujecie się tam, tworzycie konto, dodajecie certyfikaty i jest to narzędzie, które właśnie umożliwia Wam planowanie lotów w strefach D R A R lub też innych strefach, w których właśnie musicie jakby taki lot, po prostu uzyskać pozwolenie, pozwolenie na lot od odpowiednich organów. Ustawodawca daje nam taką możliwość i bardzo fajną możliwość, że tak naprawdę w granicach, między granicą C T R-u a szóstym kilometrem od lotniska możemy latać do stu metrów po obowiązkowym check-inie i uzyskaniu aprobaty ze strony kontrolerów, kontrolerów ruchu lotniczego, czyli po potwierdzeniu naszego check-ina. Możemy sobie latać do stu metrów w obrębie od sześciu do jednego kilometra do wysokości trzydziestu metrów statkiem o masie poniżej dziewięciuset gramów. Możemy latać do trzydziestu metrów, tak naprawdę bez składania żadnych planów lotu, po oczywiście obowiązkowym też check-inie w aplikacji Drone Radar, także no mega, mega fajna sprawa, że coś takiego możemy robić. Natomiast no powyżej pewnych wysokości i w określonych miejscach tych strefy, no to musimy już składać plany lotu, żeby móc to wykonywać. No i jak taki plan lotu formalnie wygląda i formalnie się składa, no to w poprzednim vlogu było troszkę, troszkę o tym, natomiast no, każdy, kto chce coś takiego robić, no to przede wszystkim musi stworzyć swój profil właśnie w systemie Pansa U T M, musi zaplanować misję i wysłać plan lotu do akceptacji do Pansy, natomiast tutaj właśnie, żeby to wszystko zrobić, no to pierw trzeba stworzyć to konto, trzeba dodać wasze uprawnienia, certyfikaty odpowiednie, trzeba dodać też bezzałogowe statki powietrzne, które macie do tego systemu. No i po wszystkich jakby rzeczach związanych z całą tą formalnością, to wtedy dopiero możecie składać taki plan lotu. No i po akceptacji misji otrzymacie określone przez Polską Agencję Żeglugi Powietrznej warunki dla Twojego lotu, swój unikalny identyfikator oraz elektroniczną odpowiedź w systemie na złożony plan. I teraz tak, przed lotem, jeżeli mamy ten plan, przed lotem oczywiście wykonujemy check-in w aplikacji Drone Radar i w czasie check-inu wybieramy właśnie tą misję. Ona będzie wtedy dla nas dostępna z poziomu Drone Radar, klikamy nią i oczywiście pamiętamy, że nie startujemy i lecimy, tylko czekamy na aplikację Drone Radar, na informację zwrotną od kontrolera lotu T W R zezwalającego na rozpoczęcie lotu właśnie zgodnie z parametrami misji. Pamiętajcie też, że kontroler T W R może nie wydać zgody na nasz lot, może zmienić jej parametry, może nakazać natychmiastowe zakończenie misji, także musimy obserwować cały czas po prostu te komunikaty, które do nas przychodzą z aplikacji Drone Radar. Jest to ważne, musimy się do tego bezwzględnie stosować. W przypadku odrzucenia prośby, no bo takie sytuacje też się dzieją, że chcemy zrobić check-in, no i na przykład nasza prośba zostanie odrzucona, no to taki check-in warto jest ponowić za jakieś dziesięć minut lub odczekać jakiś jeszcze czas i ponowić to zgłoszenie. No czasami zdarzają się takie sytuacje, no, że czekać na ten check-in, na potwierdzenie tego check-ina <laughs> dosyć długo, no ale tam po drugiej stronie też są ludzie, no i czasami dzieją się sytuacje, o których jakby my możemy nie wiedzieć, no i ta zgoda nie jest wydawana, więc jakby tu musimy zawsze cierpliwie czekać na nasze pozwolenie, no bo wiadomo, my jesteśmy jako operatorzy bezzałogowych statków powietrznych na samym szarym końcu całej hierarchii lotniczej, Po zakończeniu lotu kończymy nasz check-in i upewniamy się, że, że <laughs> ikonka nasza jakby zniknęła i zniknęliśmy po prostu z aplikacji Drone Radar. Jest też tu napisane, że kontroler zawsze może zadzwonić w celu wyjaśnienia szczegółów lotu, więc pamiętajmy, żeby nasz telefon zawsze był dostępny w tym czasie, czyli zawsze wybieramy się na lot z naładowanym telefonem, sprawnym telefonem. No i pamiętajcie, że jesteście za to wszystko odpowiedzialni, także latajmy z głową. To już wszystko, co dla Was przygotowałem w dzisiejszym vlogu. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę. A jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało pytajcie w komentarzach. A jeżeli nie będę umiał odpowiedzieć na to pytanie, no to odsyłam Was wtedy do grupy Pansa U T M na Facebooku, <laughs> gdzie jest wielu specjalistów w temacie, także tam na pewno uzyskacie odpowiedź na swoje pytanie. Wiem, że temat no, niełatwy, trochę przynudny, ale też jakby warto tworzyć materiały właśnie o takich rzeczach. A w kolejnym formalnym vlogu, właśnie związanym z tematyką dronową, będziemy mówić o nowej funkcjonalności, która jest w tym momencie wdrażana do systemu Pansa U T M, o superpilocie. Ale nie zdradzam nic, wszystkie informacje będą właśnie w kolejnym materiale, na który już serdecznie zapraszam. A tymczasem żegnamy się, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!